Teraz spokojnie do tyłu, do Kardasa. Kardas wprowadza piłkę na połowę przeciwnika. Felix, ładne zagranie. Teraz może być groźnie, jesteśmy już w polu karnym KKS-u Kalisz. No i to jest, proszę Państwa, 1-0. Teraz niezły przerzut piłki na lewą flankę. I uwaga, jesteśmy już w polu karnym drużyny z Kalisza. To musi być 2-0, ale nie, jednak tutaj. Ten mecz naprawdę jak na razie wydaje się, że dobrze się ogląda i naprawdę jest tutaj teraz ciekawy, a teraz jest szansa. Zawodnicy KKS-u Kalisz. Jesteśmy w polu karnym Garbarni. Nieźle bita piłka, uderzenie, ależ to broni Frontczak. Coś nieprawdopodobnego. A tylko na moment, ponieważ gracze z Kalisza w dalszym ciągu starają się zagrozić ich bramce i teraz mamy bramkę, no mówiłem, jest 1-1, jest bramka dla drużyny z Kalisza. W drugiej części spotkania, teraz kolejna akcja Kaliszan. Dobra indywidualna akcja na lewej stronie boiska, pada w polu karnym jeden z piłkarzy gospodarzy i tak to jest rzut karny. Zobaczymy, czy piłkarzom gospodarzy uda się wykorzystać ten rzut karny. Zobaczmy, piłka już uderzona z rzutu karnego, był bliski Frontczak skutecznej interwencji, ale finalnie ta sztuka mu się nie udała. Bo oczywiście jak najbardziej normalna. Pomiędzy piłkarzami obydwu ekip, ale o tym za moment, bo teraz rzut wolny dla drużyny z Kalisza, uderzenie, no i naprawdę niewiele zabrakło, aby... Teraz akcja lewą stroną boiska w wykonaniu Kaliszan, zobaczmy, jesteśmy w polu karnym drużyny Garbarni, uderzenie, ależ to obronił teraz Frontczak.